Jesteśmy w centrum opiekuńczo-mieszkalnym na Ursynowie, które zostało wybudowane specjalnie dla potrzeb osób z niepełnosprawnościami.
Mieszkańcy śpią w innej części, tam mają spokój, prywatność, a potem sobie właśnie na śniadanko schodzą do jadalni, a następnie odbywają się zajęcia takie usamodzielniające, treningi, spotkania integracyjne.
Bardzo się z tego cieszę, dlatego że tutaj wszystkie te osoby będą mogły liczyć na specjalistyczną pomoc, na wyżywienie, na specjalne zajęcia terapeutyczne. No i przede wszystkim będą tutaj mogli mieszkać, odciążając swoich rodziców, którzy się nimi zajmowali niejednokrotnie przez całe swoje życie. Bardzo się cieszę, że oddajemy tego typu obiekt, który spełnia wszystkie standardy światowe, bo chcemy przez cały czas pomagać. Warszawa w takich sytuacjach pomaga. Dzisiaj, drodzy Państwo, jest Dzień Osób z Niepełnosprawnościami. No i życzyłbym nam wszystkim, żebyśmy byli bardziej otwarci, bardziej wyrozumiali i bardziej uważni na potrzeby wszystkich osób z niepełnosprawnościami, z tego typu potrzebami. A my cieszymy się, że tego typu miejsca powstają i miejmy nadzieję, że w całej Polsce będzie ich coraz więcej.